I niech ktoś mi powie, że światło nie jest ważne. Chyba w każdym aspekcie życia. A co dopiero w akwarystyce. Ponuro generalnie. Jak to o tej porze roku. Dobrze, że mogę wrócić do domu, usiąść przed akwarium i mieć okno w tropikalny raj, gdzie słoneczko zawsze świeci. I zobaczcie. No. Wiecie, tak się zastanawiam, czy jakby mieszkał w jakimś tropikalnym raju, czy na jakimś Bali, gdzie zawsze słoneczko, jest pięknie, czy akwarystyka tak bardzo by mnie jarała? Może mnie tylko jara w takim okresie właśnie jak jest teraz. Wiecie, buro, szaro, ponuro, grudzień, zaraz święta, 9 stopni ciepła, widzicie jak jest. Wszystko wyprane z kolorów. Może bym znalazł jakiś inny powód, żeby być akwarystą. Nie wiadomo. Ale wiecie, w tym okresie akwarystyka kwitnie, a zamiera latem. Ha, ciekawa historia, nie? No i dzisiaj takim przewodnim tematem będzie oświetlenie. Będę nawiązywał do ostatniego odcinka, gdzie prezentowałem Wam lampy Skylighta. Chyba to dobry moment na film o oświetleniu. Oświetlenie jest diabelnie ważne. To od niego zależy odbiór wszystkiego. Zobaczcie. Tu za mną jeziorko. Zalew Karnowski tak dokładnie. Gdyby teraz przywaliło słońce, takie jak w lipcu, słoneczny dzień bezchmurnie, byłoby tu tak ponuro? Chyba mniej, nie? Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Słuchajcie, był też taki komentarz, którym to człowiek komentował to, że te lampy są takie drogie. Dlaczego są takie drogie? Chińskie lampy czy Heliosy są tańsze. No to, że chińskie są tańsze, no to <laughs> chyba nie muszę mówić, dlaczego u nas rząd nie dotuje przedsiębiorców, a wręcz odwrotnie, skubie ich jak tylko się da. Więc sami rozumiecie, że jak coś się produkuje w Unii Europejskiej, w Polsce, to to będzie z automatu droższe niż to będzie w Chinach. U nas mamy ETS-y, podatki takie, siakie, opłaty za emisję dwutlenku węgla, cenę energii z kosmosu, więc ceny są jakie są. I człowiek, który to napisał, założy się, że pracujesz na etacie. To nic złego, ja przez większość życia pracowałem na etacie i nie interesowałem się, jak działa strona taka, wiecie, ekonomiczna, biznesowa i tak dalej, i tak dalej. No, ale trzeba mieć świadomość, że pewne rzeczy będą dużo droższe niż te z Chin. I teraz sobie wyobraź, jakby to mogło wyglądać w takim przypadku. Ale jeszcze wrócę do czegoś jednego. Słuchaj, możesz powiedzieć, że a co mnie to interesuje? Mnie to interesuje tyle, że mi w portfelu więcej zostało, czy to jest zrobione tam, czy to jest zrobione tu. To jest bez znaczenia. No tak, tylko jeśli na przykład pracujesz sobie na takim etacie i twój Pracodawca wpadnie na pomysł, że co on ci będzie płacił? Po co ma ci płacić? Jesteś drogi. Praca w Polsce jest coraz droższa. I on przeniesie produkcję do Chin. I co wtedy powiesz? Że cię nie interesuje, gdzie to jest robione, że nie popierasz polskich marek, polskiego przemysłu, bo masz to gdzieś. No jak twój pracodawca tak stwierdzi, że ma to gdzieś, że ty nie masz gdzie pracować, nie masz za co utrzymać rodzinę, on przeniesie produkcję do Chin. Bo tam będzie miał taniej, tak? Obranduje sobie jakiś tam chiński towar swoją marką, na przykład Jądropol, i będzie to Jądropol wyprodukowany w Polsce, bo tutaj je spakuje, doklei coś tam, doda zasilacz, przyklei, przylutuje kilka kabelków i będzie mógł uznać to jako produkt wyprodukowany w Polsce. Co z tego, że 99% tej lampy na przykład było wyprodukowane w Chinach, a tutaj tylko dokleił sobie tam cokolwiek, przylutował wtyczkę od zasilacza, no i prawo pozwala na to, żeby to był już produkt wyprodukowany w Unii Europejskiej, w tym przypadku w Polsce. No i powiesz, no trudno, znajdę sobie pracę gdzie indziej, w tej samej branży, bo pracuję w tej branży, jestem specjalistą. Ale widzisz, jakiś inny przedsiębiorca popatrzy sobie i myśli sobie tak. Kurczę, ten z Jądropolu przeniósł produkcję do Chin, ma więcej hajsu, nie musi się użerać z inspekcją pracy, bo nie ma pracowników, tam 3 osoby na magazynie tylko zatrudnia. No ma lepiej generalnie. I też przeniesie produkcję do Chin. W końcu wszyscy przyniosą produkcję do Chin i wszystko będzie w Chinach już na 100% produkowane. Z czego będziesz żył? Nie będzie miejsc pracy. Bezrobocie będzie duże, a konkurencja na każde stanowisko pracy będzie okrutna. I wymagania też będą okrutne. A co się wydarzy, gdy tam w Chinach stwierdzą, a mamy jakieś tam embargo, pokłóciliśmy się z tym, z tamtym, nie wysyłamy im niczego. To wiesz, co tu będzie w Polsce? Taki biskupin. Więc bardzo ważne jest, żeby wspierać polskie marki. I wiecie, tak się orientowałem, skąd cena takiego Hyperspota, którego sobie zostawiłem, wynika. No, ona kosztuje tam tyle i tyle, to w każdym sklepie troszeczkę inaczej. No nie będę tu się wypowiadał na ten temat, to sobie możecie sprawdzić. I skąd taka cena? Dlaczego on tyle kosztuje? I oczywiście dowiedziałem się mniej więcej, jak to wygląda. I wyobraź sobie, jak wygląda produkcja takiego Hyperspota, dlaczego on tyle kosztuje. A więc ta cała obudowa, ten profil aluminiowy z wytłoczonym logo i tak dalej, on swoje kosztuje, bo nie są tanie rzeczy. I ten profil trafia do miejsca, w którym ta lampa będzie budowana. I wyobraź sobie, że w samym tym profilu Skylighta od Hyperspota jest 90 otworów. Tam trzeba wywiercić 90 otworów. Ktoś te 90 otworów, słuchaj, musi nagwintować.
Czyli ktoś musi tam pracować. To jakiś fachowiec musi zarobić. Fachowiec musi zarobić, pracownikom trzeba płacić. Każdy z nas chciałby zarabiać tak jak najwięcej, <laughs> więc co tu tłumaczyć. I teraz słuchaj, jeszcze dochodzi tam to, że tą lampę trzeba oddać do malowania proszkowego. Trzeba pomontować masę rzeczy. Te lustra, które tam są, one są takie stabilizowane na takich magnesach i się tam mocuje do montażu dalszego na takich magnesach, żeby się nie przesuwało, żeby były na swojej pozycji, żeby łatwo było montować. To też kosztuje. Cała elektronika to nie są proste LEDy, wiesz, gdzie masz pasek LEDowy, przyklejasz go do profilu aluminiowego, dwie zaślepki i zasilacz poszło, nie? Żadnej optyki, nic nie ma. To te lampy są tanie, oczywiście, że tak. No trzeba być bardzo naiwnym, żeby myśleć, że taka lampa będzie miała taką samą jakość jak jakiś tani Chińczyk za 1/10 ceny takiego na przykład Hyperspota, nie? No nie ma tak, że jest coś za darmo, to są mrzonki, to żyjesz w krainie baśni. Takie rzeczy się po prostu zwyczajnie nie dzieją. Więc potem jeszcze trzeba użyć tylko elektronikę. I to są takie, wiecie, matryce LEDowe złożone. To nie są paski LEDowe gdzieś tam po taniości, tylko to są konkretne, zaprojektowane matryce LEDowe o pewnych właściwościach, parametrach. Ja już o tym kiedyś mówiłem. Do tego dochodzi optyka, to wszystko trzeba poskładać, polutować. Praca nad jedną taką lampą trwa kilka godzin. I kilka osób musi ją budować. I ty się dziwisz, skąd taka cena. Oczywiście przedsiębiorca też musi na tym zarobić. No, trzeba od tego płacić podatki. Trzeba zapłacić, słuchajcie, podatki. Trzeba zapłacić ludziom za ich pracę, za powierzchnię tą produkcyjną. Takie są, na jakiejś hali to trzeba zrobić. To wszystko kosztuje. Tak? No to chyba nikt nie jest zdziwiony tym, że trzeba na tym też zarobić, tak? No nie otworzysz sobie biznesu, żeby po kosztach coś tam robić, tak? Kupujesz towar za 1000 zł, elementy za 1000 zł, budujesz lampę i sprzedajesz ją tylko o tyle drożej, ile są podatki, tak? A twoje dzieci i ty jecie sobie piach i trawę. No tak nie ma. No, trzeba trochę na tym zarobić. Po to ma się biznes, żeby coś na tym zarabiać. Więc czy ta lampa jest droga? Wiesz, jak na to, ile trzeba w nią wpakować, ile trzeba pracy włożyć, to uważam, że cena jest taka, jak być powinna. I tyle. No co tu więcej mówić. Ale jeszcze jest jedna sprawa, bo nie powiedziałem o jeszcze jednej sprawie. Słuchajcie, te lampy mają swoją aplikację. Czy ktoś z Was orientuje się, ile kosztuje zrobienie takiej aplikacji? Jakie to są koszty? Jaki nakład pracy? Ile trzeba wpompować w taką aplikację, utrzymać serwery, cuda, wianki, płacić jakieś licencje, aktualizacje, ludziom, którzy to budowali, płacić praktycznie co jakiś czas, bo tam trzeba, wiecie, jakieś zmiany wprowadzać, to wszystko pilnować, to wszystko musi stabilnie pracować. Nie no, to jest za darmo przecież, wiadomo, nie? Dlaczego ta lampa jest taka droga?
Jak to w każdej branży bywa, są towary ekonomiczne, takie wiecie, tanie, dostępne praktycznie dla każdego i są towary premium, drogie. Lampy Skylighta to są lampy premium dla ludzi, którzy chcą troszkę więcej, dla ludzi, którzy mają trochę większe wymagania. Ale to zawsze jest coś za coś. Płacisz więcej, ale parametry tych lamp są totalnie inne niż lamp tanich. Ja myślę, że między nimi to jest, delikatnie mówiąc, ogromna przepaść. Zaczyna wiać, robi się nieprzyjemnie. Jakaś mrzawka się zaczyna. Już nie chcę kolejny raz okularów przecierać. Wracam do domu, skończymy w domu. No dobra, jestem już w domu, jest ciepło, świeci światełko, nie powiem, że słońce, no prawie. Tam się już nie dało nagrywać. Oprócz tego zgubiłem mikrofon, znaczy nadajnik do mikrofonów, bez którego to mikrofony nie działają. Więc zostałem bez mikrofonu <laughs> do tamtego sprzętu. Szukałem godzinę. Godzinę szukałem, tropiłem i nie znalazłem. Jutro już nie pójdę szukać, bo jak przez noc to zamoknie, to już to nic nie będzie warte. No trudno. Trzeba wydać znowu kasę. Słuchajcie, zostałem poproszony o to, żeby ogłosić tutaj na kanale, ogłosić zbiórkę na rzecz Wiesia Smurzyńskiego. Chcemy mu pomóc. Wiesiu Smurzyński, czyli Zaklinacz Skalarów. Znacie ten kanał. Bardzo sympatyczny człowiek. Kiedyś zrobiliśmy na niego zbiórkę, miał kłopoty, ktoś go poważnie oszukał, nie zapłacił mu za jego pracę. No niestety szczęście do Wiesia się nie uśmiechnęło. Wiesiu zachorował, musi mieć operację oczu, operację zaćmy. No ma problemy z tymi oczami. Pech chce, że to jest grudzień, słuchajcie. Najgorszy moment w roku na to, żeby zostać w takiej trudnej sytuacji, w takich tarapatach. Wiesiu potrzebuje pomocy. Więc tutaj w filmie na dole, pod filmem, w opisie zamieszczam link do zbiórki. Słuchajcie, jest nas tutaj kilkadziesiąt tysięcy. Drugie tyle, mówię o subskrybentach, drugie tyle albo dwa razy tyle ogląda ten kanał nie subskrybując, więc jest nas tutaj ogrom. Kwota nie jest jakaś ogromna, jest to 6000 zł i nawet gdybyśmy wpłacili po kilka złotych, to uratujemy człowieka. Więc proszę Was o to, żebyście co możecie wpłacili, choćby złotówkę, żeby pomóc Wiesiowi.
Panie Danielu, test mega wciągający. A, dziękuję, dziękuję. Pytanie, jak nazywa się ta apka do ustalenia parametrów barwy światła? I tutaj chodzi o aplikację, którą było widać w filmie, gdzie testowałem lampy Skylighta i na tej aplikacji było widać tak: rozkład widma, moc lampy, jak sobie ją regulowaliście, to pokazywało, ile pobiera to watów, pokazywało, ile jest lumenów, jaki jest par i jaka jest temperatura barwowa. No full wypas. Ale no niestety, albo stety, jest to aplikacja dedykowana do lamp Skylighta, więc współpracuje tylko i wyłącznie z lampami Skylighta. Jak kupisz sobie lampę Skylighta, to dostaniesz taką aplikację. Ściągniesz sobie, możesz ją ściągnąć sobie nawet bez lampy Skylighta, z tym, że no, nic nie obsłuży oprócz lamp Skylighta. Naprawdę fajna. I komentarz spod filmu o restarcie zbiornika. A to pH to jakie w końcu ustawione, bo jakoś wyłapać nie mogę. A w tym akwarium pH na tym sterowniku, który tu mamy z Mirekona, jest ustawione między 6,7 a 6,8. Super film jak zawsze. Szkoda, że zabrakło lampy Entriq. Słuchaj, no nie dostałem lampy Entriq, więc nie mogłem Wam pokazać, ale słuchajcie, ja już lampę Entriq pokazywałem na wcześniejszym filmie. Tu zaraz zamieszczę Wam miniaturkę, jak to wygląda i tytuł filmu, żebyście mogli sobie znaleźć. Ja już tą lampę testowałem i też był test czerwonej szczoteczki, słuchajcie. Omawiałem tą lampę na mniejszym zbiorniku, ale to za różnica, nie? No to szkoda, że nie mogłem tutaj pokazać Wam na tle tych innych lamp, ale myślę, że tamten film też będzie fajny, więc odsyłam Was do tamtego filmu. I komentarz, w sumie to grupa komentarzy jest tylko taki jeden wybrany, odnośnie, o, przeczytam Wam, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. No to ciekawe, jaka lampa do akwarium 90 na 50 na 25. Jest to oczywiście komentarz pod filmem z porównania lamp Skylighta. No było trochę tych pytań. Co ja mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że zajrzyjcie sobie na stronę Skylighta, Skylight Blue, tak się nazywa ta strona. Wejdźcie sobie, tam producent podaje do każdego modelu, jakie on powierzchnię oświetla i na jakie akwarium, ile tych lamp trzeba i jak je rozmieścić. Prosta sprawa. I komentarz następny, jak nazywa się stojak na pana akwarium? Chodzi o ten stojak, na którym wiszą lampy. A więc, mój drogi przyjacielu, tych stojaków jest cała masa, w zależności od modelu lampy, jaki chcesz powiesić. Możliwości jest całkiem sporo, ale ten mój stojak, czyli przykręcany do akwarium, chciałem powiedzieć, Boże, do <laughs> szafki tu akwariowej, to jest Skylight, stojak do lamp Hyperbar M45, przykręcany do szafki 120 cm. Również odsyłam na stronę producenta, ale Wam też podpowiem, że dość fajnie jest to pisane na stronie Trzmiela. W zakładce akwarystyka słodkowodna, oświetlenie, chyba akcesoria dokładnie. I tam są nawet rysunki techniczne i dużo, dużo informacji, więc zajrzyjcie tam sobie. No i pytanie, dzień dobry, co Pan sądzi o lampach Chihirios, na przykład Vivid Trójka? Bo ponoć są bardzo dobre i dużo tańsze i lepiej wybrać taką lampę niż na przykład tutaj ze Skylighta lampy. W porównaniu na przykład, nie wiem, do jakiejś tam lampy zaraz się odniesiemy. W czym jest rzecz? Faktycznie nie są to złe lampy, całkiem przyjemne. Wiele osób chwali te lampy. Tylko widzisz, zawsze jest tak, że jakość idzie z ceną. Przynajmniej przy lampach tak jest, zauważyłem. I posłuchajcie, to jest tak. <clears throat> No i ten Vivid 3. No tu jest polecana ta lampa zamiast tych lamp Skylighta, które są ponoć droższe. Vivid trójka Chihiriosa jest tańszy. Pozornie. A już Wam tłumaczę, o co chodzi. Bo tu już odpisałem koledze, ale myślę, że to jest taka informacja, która będzie interesowała wielu. Vivid trójka jest lampą krótką. On ma 50 cm, ale pokrywa akwarium 90 cm długości. Ja tu mam 90. Nie, ja tu mam 120 cm. A przy tych 90 te boki i tak nie dostają całej petardy tego światła, rozumiecie? Więc no, siłą rzeczy, gdybym chciał użyć tych lamp przy takim zbiorniku, 1,20 m, no to muszę mieć dwie lampy takie, nie? No to już nie jest tanio, to już jest 5000 za dwie sztuki. A że ta lampa jest krótka i ma 50 cm, to tam jest pewien problem, o którym nikt głośno nie mówi. Lampa się cholernie grzeje, słuchajcie, bo tam jest krótka lampa, krótki radiator. O pasywnym chłodzeniu pełnej mocy tej lampy nie ma mowy, więc wentylator jest. Wentylator co robi? Hałasuje. Wieczorem to już go słychać, nie? Chyba że użyjecie tej lampy w niepełnej mocy, 110 W. Wtedy ten wentylator się nie załączy, bo się ta lampa tak mocno nie nagrzeje. Tylko po co płacić za lampę, która ma 180 W, jeśli użyjecie 110 W? No to użyjecie pełnej mocy, jeśli kupicie tą lampę, chcecie kupić tą lampę, no to zależy Wam na pełnej mocy tej lampy. No to się liczcie z tym, że będzie głośno. I czy to jest taniej od Skylighta? Na przykład taki Parmaster na ten zbiornik będzie tańszy niż dwa Vividy. Ma lepsze parametry, jest lampą bardziej zaawansowaną, ma niesamowitą moc, bez problemu pokrywa światłem całe to akwarium do metra, gdyby miało głębokości. Słuchajcie, oświetla wszystko, par jest niesamowity, równomierność oświetlenia jest niesamowita, więc czy Vivid trójka w tym przypadku byłby tańszy? No nie, tanio kupujesz, dwa razy kupujesz.
I tu jest taki komentarz, muszę Wam powiedzieć, że dałem ciała. Zachowałem się brzydko, przyznaję się, ale już się wytłumaczę się. <laughs> Słuchajcie, tu jest komentarz od pani. Chciałam tylko powiedzieć, że niektórzy nie będą pokazywać mężowi, a na odwrót. Jak planowałam moje wymarzone 300 litrów, to od razu wiedziałam, że skończę z oświetleniem od Skylighta. Mam dwa razy Hyperbar 45 cm na stojaku, przykręcałem do szafki, czyli tak jak u mnie. Wspaniała kobieta. Słuchajcie, ja już nie będę dalej czytał, bo o co chodzi? O to chodzi, że ja założyłem z góry, że oglądają mnie sami faceci, co nie jest prawdą. Statystyki mojego kanału pokazują, że jest tutaj aż 8% kobiet. Wydawałoby się, że tak męskim hobby nie będzie tych kobiet za wiele, a to jest aż 8%, to jest dużo, Wam powiem. Myślę, że jak ten kanał miał z 2 lata mniej, to było tych kobiet ze 3%, a teraz jest 8%. Czyli liczba akwarystek rośnie. No, jest dobrze. Kim jest Zenon? Duszno dzisiaj, nie? Dobra. Dramat po prostu. To nie może tak być. Protestuję. Ja mam akwarium pod telewizorem. Mam takie 30 parę litrów. Zwykle się podoba. Ale jak na TV widzę twoje, to to moje niżej nagle jest brzydkie. Woda jakby mniej klarowna, rośliny słabiuteńkie, jak żyć? A tak poważnie to dwa hyperbary byłyby sztos. Ale Hyperspot to po prostu cudo. A co doradzisz? Mam akwarium VIV o takim samym rozmiarze, przykryte szkłem OptiWhite 4 mm, bo ryby wyskakiwały i bardzo parowało. Oświetlenie trzema belkami AQL 90 cm, zawieszonymi 15 cm od szkła. Którą lampę polecisz? Myślałem o takim jak ty, masz Hyperbarze 2x45. Widzisz, tutaj musiałbym wiedzieć, jaki typ zbiornika masz, co tam planujesz mieć na przykład w przyszłości. To by było mi prościej coś poradzić, ale wybierzmy sobie taki bardziej uniwersalny sprzęt. Jeśli chodzi o wzorowanie koloru zielonego i czerwonego, no to wszystkie te lampy są do siebie bardzo zbliżone, aczkolwiek Foqal chyba ma delikatnie tylko słabiej pod tym względem. Odrzućmy skrajne lampy takie jak na przykład Parmaster, który jest lampą przepotężną i ona jest lampą no nie dla wszystkich. Jeśli masz albo planujesz mieć rośliny bardzo wymagające w jakimś akwarium holenderskim z bardzo wymagającymi roślinami pod względem światła, no to super, nie? To taka lampa. Jeśli na przykład przygotowujesz akwarium na konkursy akwarystyczne i robisz zdjęcia, Takiemu zbiornikowi, no to ta lampa byłaby super, bo ona po prostu pokryje światłem wszystko, tam wszystko z cienia i tak dalej wyjdzie. Więc pod tym względem lampa wręcz niesamowita. Ale jeśli to będzie, powiedzmy sobie, zbiornik bardziej tradycyjny, albo taki jak mój na przykład, no to ta lampa już ci się nie sprawdzi. No to wziąłbyś pod uwagę to, co napisałeś, czyli hyperbary. Ja miałem wcześniej te lampy, znakomite lampy. To jest naprawdę lampa, którą mogę szczerze polecić. Świetne lampy. Wspaniałe światło, wspaniałe barwy, piękna lampa. Akwarium wygląda niesamowicie pod tym oświetleniem. Albo na przykład możesz wybrać sobie Foqala. Foqal również jest bardzo fajną lampą. Troszeczkę skromniejszą pod tym względem czerwieni i zieleni, ale nadal jest to bardzo porządna lampa z porządną optyką, świetna. Bardzo fajny, udany model, nowy model. A może wcześniejszy troszeczkę model Entriq. On jest taką lampą troszeczkę inną, bo on ma najmniej odwzorowany, najsłabiej odwzorowany kolor czerwony i zielony. Może źle mówię. Nie najsłabiej odwzorowany, tylko taki podkreślony, że ta lampa nie wyciąga tak mocno koloru czerwonego i zielonego, aczkolwiek też to robi. Też to robi, w porównaniu do innych zwykłych lamp, takich wiecie, zwykłych, no to widać, to widać. Znacznie widać, bym powiedział, ale ta lampa bardziej pasuje do takich akwariów biotopowych. Tam, gdzie zależy nam na bardzo naturalnym oświetleniu, takim zbliżonym do natury. A do akwariów biotopowych nie ma lepszej lampy. No to wtedy taką lampę. A jeszcze ta została. Hyperspot. No i Hyperspot. Lampa śliczna. Moja miłość nowa. I słuchajcie, o, u mnie za oknem już fajerwerki. Nowy rok już jest? Nie, dobra. Słuchajcie, taka sytuacja. Tego fragmentu już nie powinno być, bo ja już ten film prawie publikowałem. Był złożony, a ten fragment jest nagrany 2 dni później. Ze względu na moją sklerozę. Jakiś czas temu obiecałem, że odpowiem na pewien komentarz i zapomniałem. I jak nagrywałem teraz te Q i A, to również zapomniałem, ale mi się przypomniało w ostatniej chwili, więc dotrzymuję słowa. Zresztą zaraz wam przeczytam, zrozumieć, o co chodzi. Czemu zdecydował się Pan na deszczownicę zamiast wlotu na przód szyby, bo nie było w Q i A mojego pytania? <clears throat> A ja odpisałem tak, a czułem, że o czymś zapomniałem. <laughs> Nic, na następne Q i A będzie, bo trzeba to pokazać. I teraz właśnie, słuchajcie, dlaczego w moim akwarium, też będę musiał pokazać za chwilę, że, <laughs> słuchajcie, dlaczego w moim akwarium jest deszczownica zamiast takiego klasycznego wylotu?
Z filtra. Pierwszy zamysł był taki, żeby ruch wody zminimalizować, bo Ultramax BT pompę ma dość mocną i z tego wylotu ten prąd wody był bardzo, bardzo mocny. Ja chciałem, żeby ten prąd był troszeczkę słabszy, więc myślałem sobie, że jak puszczę deszczownicą, która jest pod wodą i te dziurki delikatnie skieruję do góry, to ten prąd wody nie będzie taki porywisty, bo będzie z kilkunastu małych dziurek ta woda wylatywała, więc prąd będzie taki sobie, nie? Ale też chciałem, żeby trochę, wiecie, ta tafla wody się ruszała, bo lampa, którą mam tutaj, Hyperspota, ma tak mocne te źródła światła, że fajnie te bliki, biki, czy jak to się tam nazywa, na dnie widać. Mi się to bardzo podoba, bo przypomina mi takie strumienie, wiecie, w naturze, jakieś na przykład górskie, czy takie bardziej rwące, gdzie takie właśnie efekty świetlne na dnie się pokazują i mi się to bardzo podoba. I teraz tak, wiecie, to wszystko zależy też od wystroju, jaki macie w akwarium, na dobrą sprawę, tak? Gdzie będzie ten wylot i w jakiej formie będzie ten wylot umieszczony. Bo oczywiście są takie, wiecie, wyloty pojedyncze, nie deszczownice, które swoją budową pozwalają na to, żeby ten prąd wody nie był taki zbyt duży, to taką kulkę przypomina lekko ściętą. Niestety ja nie mam takiej deszczownicy, najczęściej są to szklane elementy, no bo to dość pokaźne jest i z plastiku wyglądałoby to podle, ale może z akrylu jakiegoś, może ktoś z Was ma i się pochwalcie w komentarzach, czy coś takiego macie. No i to ze szkła wygląda dość pięknie. Niestety nie mam, więc zdecydowałem się na to, że będę miał taką właśnie deszczownicę i za chwilę Wam pokażę tutaj na żywym organizmie, jak to u mnie wygląda. I jak widzicie, tak to u mnie właśnie wygląda. Jest tu deszczownica. No, prawie na całą długość bocznej szybki. O, tak to wygląda. No, ruch wody, jak widzicie, jest dość spory. Z tego względu, że tutaj ten ostatni człon, bo on z kilku członów się składa ta deszczownica, i ma te dziurki skierowane ma te dziurki, widzicie, troszeczkę wyżej niż inne, żeby ten właśnie ruch wody na tafli wody był, żeby te biki tutaj się właśnie u mnie pojawiły. I dlaczego na przykład nie mam tam w rogu takiego wylotu w jedną stronę, który by mi tu dmuchał? No prąd wody byłby większy. Tylko wiecie, czasami jest tak, że duży prąd wody sprzyja rozwojowi krasnorostów. Jak przy okazji jeszcze macie na przykład dużo organiki w wodzie i widać też, jak rośliny bardzo mocno się ruszają. W niektórych aranżacjach fajnie to wygląda, naprawdę fajnie. U mnie wolałem, żeby te rośliny mi nie falowały.
Zresztą mam tu kilka gatunków, które jest dość sztywnych, więc z ich falowaniem i tak by było różnie. Ale tutaj akurat w moim przypadku to się fajnie sprawdza. Oczywiście, jeśli decydujecie się na jakikolwiek typ wylotu, musicie wziąć pod uwagę swoją aranżację w akwarium, bo jak widzicie, pewne tutaj duże elementy mogą i tak zaburzać Wam ten ruch wody, więc tak naprawdę miejsce, w którym będzie wylot i rodzaj tego wylotu trzeba dobrać do aranżacji. Wyobraźcie sobie, że macie bardzo mocno zarośnięte akwarium, nie? Albo takie duże konstrukcje, jak ja mam. I w tym momencie wylot, który byłby skierowany gdzieś w tą stronę, no to wiadomo, żeby się rozbijał o to tutaj, ruch wody byłby minimalny, tu byłby bardzo mocny. Więc pod kątem jakby to szło, no to byłoby fajnie. To było najlepsze takie rozwiązanie, bardzo optymalne, lub taka deszczownica, jak ja mam tutaj na przykład, też by było fajnie. Ale na przykład można też uzyskać bardzo ciekawe efekty takim pojedynczym wylotem z filtra, gdy ma się na przykład walisnerię. To u Łukasza fajnie wygląda. Walisnerie wtedy się kładą z kierunkiem prądu wody i naprawdę pięknie i dość naturalnie to wygląda. I oczywiście jak zawsze hajku naszego widza. Współczesne AGD. Janusz to jest taki gość, że go nawet pralka i telewizor przewyższają inteligencją. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili nas na wirtualną kawę. Jeśli chcielibyście nas porwać na taką kawę, to link znajdziecie w opisie tego filmu. I jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie nam w prowadzeniu tego kanału. Bez Was nasza praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chcielibyście wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na naszego Facebooka.
Rozmyśliłem się. Muszę to znaleźć.